Hej, witam Was w kolejnej mojej dobrej bitwie. Tym razem będzie ona Shermanem Jumbo na mapie Urwisko. Sherman Jumbo jest to wersja Shermana M4, która została stworzona do niszczenia umocnień. Czołg charakteryzuje się dosyć potężną wieżą. Co prawda w opisie jest tylko 90 mm, natomiast z jarzmem działa grubość pancerza wynosi 170, więc naprawdę można pograć dobrze, dobrze na tej wieży. Działo ma tylko 128 penetracji i 115 uszkodzeń, natomiast strzela co niecałe 3 sekundy. Dodatkowo jest to czołg może niezbyt mocno mobilny, natomiast działo jest precyzyjne. Ja akurat mam założone stabilizatory, więc czołg doskonale nadaje się do ataków w ruchu. Dobrze, przejdźmy do bitwy. Wybrałem pojechanie w rejonie E4, E5 na środek mapy i chciałem zobaczyć, co będzie się działo. Jest to dosyć dobra miejscówka, tym bardziej, że jest tylko jedna artyleria i można tutaj spróbować zagrać na wieżę. Podjechałem, trochę podświetlił mi się cruiser. Za chwileczkę wyskoczy jeszcze z lewej Lux. Próbowałem trafić w ruchu Luxa, niestety nie udało się, natomiast zniszczyła go KW2 nasza. Jak widzimy, w centrum pola znajduje się w tym momencie, znajdują się cztery czołgi. Jeden lekki, jeden średni, ciężki niszczyciel. Cruiser próbuje uciec. Parę strzałów oddałem w niego niecelnych. Nie wziąłem niestety poprawki na to, że to jest dosyć ruchliwy czołg. Natomiast finalnie udało mi się go zniszczyć. Następnie zobaczyłem, że KWSK kompletnie nie zauważyła mojej obecności, więc zniszczyłem go również. Spróbowałem jeszcze zobaczyć na mapę. Uznałem, że pojadę na zachodnią ścianę, ponieważ było tam wykryte parę innych czołgów, a że występuje różnica terenu, również można spróbować zagrać na wieżę. W tym momencie nasza KWSK zjechała i podświetliła KW1, która ma dosyć dobre statystyki. Rozważałem przez moment zjechanie tam na dół, natomiast uznałem, że no, jednak KWSK z KW1 powinna sobie dać radę, tym bardziej, że M7 pojechała pomóc, a zachód było widać, że już się przebili. Dano strzał w KW2. KW2 ma bardzo potężne działo, natomiast niestety depresja tego czołgu może przyprowadzić do depresji i kompletnie nie powinien wyjeżdżać na żadne górki. Zniszczenie Churchilla, próba zniszczenia KW1, ktoś go zgąskował, więc oddaję tyle strzałów, ile mogę. Jak widać, działko naprawdę szybko strzela. KW2. Korzystałem z tego, że KW2 bardzo wolno obraca wieżę. W tym momencie jeszcze udało mi się uszkodzić wieżę. Z automatu objeżdżam, oddaję strzały, jadę dalej. W tym momencie rozważałem zaatakowanie KW1. Natomiast w okolicach bazy widziałem na mapie, że znajdują się już trzy czołgi. Pojechała tam jeszcze jedna nasza KW1, więc no, uznałem, że ważniejsze jest bronienie bazy. Podświetlił się Churchill, tak, chciałem go zniszczyć w ruchu, podświetliło się PZ-4, natomiast jechał bezpośrednio na bazę, więc non stop w ruch strzelałem do KW4, znaczy do Churchilla 7, tym bardziej, że był obrócony bokiem, a z boku ten czołg ma bardzo słaby pancerz. O ile z przodu jest to 150 mm, o tyle z boku chyba 70, o ile dobrze pamiętam. No jest to czołg ciężki, więc troszkę mniej ruchliwy. Teraz miałem troszkę szczęścia i nie zarobiłem od tej fałki. Natomiast na bazie już widać, że ktoś jest jeszcze oprócz tej fałki, prawdopodobnie jak Panzer 4. Dosyć dobry i groźny niszczyciel. Natomiast znowu mam przewagę terenu i wystawiam tylko i wyłącznie wieżę. Tak więc przeciwnicy mają dosyć duży problem ze zniszczeniem mnie.
Dojechał Churchill na pomoc. Niestety Churchill ma również kiepską depresję. <coughs> I no, na górkach raczej nie powinien wjeżdżać, jeżeli nie jest to bardzo, bardzo konieczne. Kilka nieuddanych strzałów do PZ4, w końcu się udaje. Użyłem podkalibrówek, żeby nie było wątpliwości jakichś rykoszetów już po trafieniu. Nie było czasu na zabawę. Wracam, atakuję bazę wroga, natomiast odległość jest taka, że raczej nie dojadę i bitwę skończę na 7 flagach. Już za momencik będzie KW1 zniszczy pozostałe ostatniego Marudera. I już. Dzięki za bitwę. Do zobaczenia następnym razem.